Witamy tym razem gdzie? Poznajecie to? Widzimy się w Bułgarii. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie jesteśmy, to tylko trzeba zrobić na Grand Hotel napisik i jesteśmy właśnie tu. I, i lecimy z Luxorem do, po change money, bo, bo z pieniędzy to wiecie, w każdym mieście można zrobić nic.
No i dobra, bez wizyty.
Dzień dobry, przepraszam pana, ja pana skądś znam, pan nie jest z telewizji?
Tak? Pozdrawiam wszystkich fanów.
O, super. Wujek Irek miał przed chwilą pieniądze w buzi.
Skręcam blanta z pięćdziesięciu euro.
<laughs> Ależ jaki mural wypatrzył. Właśnie ten. Dobra, jak zawsze na początek mamy taki jeden kościółek, który mógłbym wam zademonstrować. Tu jest Irek z mojej ekipy, który na pewno będzie chciał zrobić temu obiektowi zdjęcie. Luxon i Marzenka, którą już doskonale znacie. To jest cała ekipa.
Cześć, pozdrawiam wszystkich e, oglądających twój kanał na YouTubie.
A, widzicie? Jeżeli on to ogląda, to musicie oglądać wszyscy.
Trochę jak licheń, tylko taki mały. Co moja beczka?
Waluta tutaj to lwy. I zobaczcie, ile tu lwów. Chciał cię skubnąć na dziesięć lwów, ale się nie dałeś, widziałem ja też.
Polską cebulę.
<laughs> O, widzieliście naszego wariata? To jest naj, największy lew tego wyjazdu. A tutaj to jest taki mały lionik, to, to, ta, to wilczek, no.
Wilczek.
Chciałem powiedzieć Pumbas, pum, Pumbas naszego lwa.
Czy jak łaj? Ma.
Ten to jest dopiero rozjebundek. Ja chciałem skoczyć, mogę na chwilę? Aj mo, kurde, dziewczynki musiałem przestraszyć trochę. Aaa! Chciałem wejść na niego, wariacika. Ale ciepły, naprawdę. I'm sorry, thanks, thanks. Kurde, dziewczynki mi pozwoliły tutaj wskoczyć.
To to z perspektywy.
Ale jest groźny, ty nie? Że w rzeźbie można taki wzrok uchwycić, nie?
No. Tutaj mamy, jak widzicie, takie budyneczki. Chodzimy, a my już jesteśmy przy Grand Hotel, chciałbym powiedzieć. Czy jesteśmy znowu w punkcie wyjścia?
Mamy iść na tą stronę, tak?
Tak, tak.
Zobaczcie, co to się dzieje. Tu stoisz, tutaj pani na, tutaj pani jedzie, a tu na deskorolce zasuwają. Szok dla mnie. A i nasze e, tramwaje, polskie nasze tramwaje tutaj były. Pokażę wam później. A to już bazar w centrum Sofii. No i oczywiście, jak to we Warszawie, nurki też mają swoje pięć minut. Kolejny lew, tym razem Peugeot. I lecimy dalej. Jezu, zobacz, jakie ma pióropusza pan. Pan Kozak pióropusz, a my lecimy tu dalej. Są oczywiście i takie tramwaje, tutaj są różne tramwaje, ale te polskie są zdecydowanie najładniejsze. Marzenko, jak powiesz, te nasze polskie tramwaje tutaj chyba najładniejsze, nie?
No pewnie.
Są różne, ale te nasze. Pokażę wam.
Wracamy.
Zobaczcie, jakie piękne lamy, kurde. Lama taka, same lamki.
Lamki peruwiańskie.
Jezus Maria. Po ile te lamy? Co to, Ireczku, taki zadowolony?
Yy, bo widzę wodę. A lubię bardzo wodę.
Aha. Irek lubi wodę. My też lubimy wodę.
Wózek. Woda dobrze we mnie wpływa.
My, my lubimy w, w, wodę, <laughs> ale niech będzie i woda. Bach i bach.
Wracamy chyba w tamtą stronę.
Ty, wujek, powiedz jakieś w Sofii, bo ja naprawdę nie wiem, jak tu do Sofii trafić. Bo my z Ireczkiem chcieliśmy. Wujek, weź no powiedz.
Nie mowa.
Czarownica, czarodziejka. Dobra jest, co? Chyba się tych grzybów nażarła. A ja sobie zrobię z księżniczką. Dzień dobry.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.
Jaki się
Panie Łukaszu, czy idzie coś tutaj znaleźć, czy nie bardzo?
Tak, jest bardzo fajnie.
B- będzie dobrze.
Tak, będzie dobrze. Mogę już wracać do Kielc z powrotem.
No i dobrze.
Tak.
No i fajnie, nie jesteśmy ogólnie zadowoleni z Sofii, powiem szczerze, bardzo ciężko znaleźć jakieś takie suweniry, nawet takie gównianki, jak ktoś lubi, no ale no co zrobić. Takie życie, ja zazwyczaj kupuję takie i chyba taki kupię siostrze. A niech ma, bo ona zawsze ma takie metalowe.
Proszę bardzo. Kasyna, można wygrywać samochody. Tutaj tego dużo, ale ładnie, kolorowo. Tutaj jest jakaś fajna restauracja i zaraz wyjdę na swoich. <laughs> Nie przestraszyliście mnie, ale pięknie tu.
I know you told your friend.
Jak widzicie, kolejne lwy, takie wielkie. Jeden i drugi. No i tutaj są też moje dwa lwy, ale jednego niestety bardzo ciśnie, wiecie co, dlatego atakujemy. Dobra, mamy lwa z boku, wielki lew, na tego to jakbym wlazł, to byłbym król lew. Przeleciał gangsterski so Sofijczyk. O, a tutaj patrzcie, to co wam mówiłem. Polski tramwaj. Poland, widzicie? P S A Poland. Nie widzicie, może wam to zrobię. No. Wreszcie trafiliśmy na coś fajnego, mamy takie właśnie ruinki. Kolega ma problem z toaletą, ale my oglądamy właśnie teraz ruinki. Tutaj byliśmy w metrze. Jesteśmy w Sofii. O, tam zobaczcie, jak matroszka. Jak matroszka w Gruzji. A tutaj mamy właśnie ruiny starego miasta. Mury, czyli jakieś knajpeczki są, ale my już tu wychodzimy na prawo. Szkoda, że małego Pawła. Mamy kruki, jakieś wariaciki, szyszunia. Nie wiem, co to ma imitować, ale lecimy na tamtą stronę i znowu meczet. Nie mamy czasu, kurde, została nam godzinka, jeszcze trzeba chleb kupić, żeby coś zjeść na biwaku. Lecimy do sklepu, żeby nie było. Tu mamy coś takiego. Jest Billa, jesteśmy uratowani.
Eee, this is one with kartofel.
Z kartoflami.
Yes.
<laughs>
Z, z. Tak, tak.
Z kartoflami ona.
To ja mam co powiedzieć, bez?
No bez kartofli.
No, a chcesz bez?
No.
To powiedz bez kartofli.
Super.
Without kartofel.
Bez kartofli.
Chodźcie, siądziemy sobie. Ale głodny.
Kebab pierwsza klasa. Mmm. To.
Kartofel? No. This kartofel? No? Ja want. Yes.
Ty chcesz z kartoflami?
No tak, no cały czas mówiłam z.
A. To nie ogarnę może.
No.
To zaraz ci dołożę.
No, spoko.
Mały aperol bym sobie wypił, ale nie mam czasu na takie głupoty. Kogucika? O, ty, to dawaj po jednym. O, good, zobacz. Za darmo, cheese. No to.
I P A.
Dobre.
A twoje?
Taki mural. Niestety kamera by tego nie pokazała.
Ke kebab biednego Polaka za granicą. Proszę bardzo, jaka ładna tortilka. <laughs> Dokładnie.
Z Lidlelsa, z Lidelsa. No. O, i dobry.
Coś pisali na...
Centrum miasta i my. W samym sercu Sofii. <laughs> Oczywiście.
Kieleckie świry.
Bagieta jest.
Wiecie, jak się nazywa najbardziej popularna aktorka kinowa z Bułgarii? Sofia Loren.
<laughs>
Ha!
A?
Ha!
Wiedziałeś?
Ha!
Lecimy do kolor... Lecimy do kolorowej fontanny.
Który ci opowiadam.
I się skończyło. O! Haha! Specjalnie dla mnie. Pokaz dla was Sofii. Pokaz fontan. Jedziemy. Kurde, ale fajnie. Jakie pióro super.
Chłopaki, nie śmieją się.
Gdzie? Może na jednego drinka bym tutaj wszedł, bo tak kolorowo, chociaż sam nie wiem, czy wybrać to miejsce. O, meczyk jest akurat. No ale to nie nasi grają, chociaż nasi to nie grają, zapomniałem. Także i tak nie byłoby co oglądać. No to co, lecimy z lwa. A tu mój profesjonalny człowiek od naświetlenia.
I never really know what's going on.
Jak tam, Artur, impreza?
Bawimy się na Oktoberfest w Sofii. Oktoberfest.
Wziąłem pustą butelkę, ja nie piję.
Ja też nie.
Artek to chyba dziubnie.
Bawimy się.
Look at me sometimes.
Grają w coś, ale nie wiem co. Zaraz popatrzymy, o co chodzi. Coś nie zagrało. Chyba w kupę wpadła piłeczka, więc chwilę musimy poczekać. Pan wytrze, wytarł i lecimy. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dalej, kurde, trzok. Ale już tylko dwóch zostało. Taki fajny naród, lubi się bawić. Aj, czy warto było szaleć, tak?
<laughs> No.
No właśnie. A my czekamy.
A, dwie minuty raptem.
Oj, dłużej, dłużej. A bo my tam czekamy na ciebie, oni idą. A nie, spoko. Van Voyage, wsiadamy. I koniec zabawy z Sofia.